Wow. Ja się na przykład boję.
Możesz sobie jeździć według mnie. Jeżeli nasz jest stary baner. Brudny.
Moje. Nie nagrywaj.
Jest tam też chłopiec z deską i ma kask.
Który?
Tam po drugiej stronie.
To jest?
Dawaj dalej, Michał, półtorej minutki masz, zawrotka na kłoterze. I na spokojnie cruising. Jest backside ustany. Dobrze, dawaj dalej, Michał. Michał ma tylko dziewięć lat. Jest Oleczka, jest lokalsem tutaj z Gdyni. I sobie radzi, half cab jeszcze w przejeździe. Oleczka na bęku do fejki. I fejki poprzą prawie. Jeszcze minutka, Michał, dla ciebie. Na spokojnie, dużo czasu. Jest Oleczka na kłoterze, będzie jeszcze drugi przejazd. Dawaj dalej. Jeden z młodszych zawodników tutaj dzisiaj. I proszę, prawie poprzółik na bęku. Dawaj, dawaj, Michał, jeszcze dwadzieścia sekund. Dokładnie, dawaj, dawaj, Michał, jeszcze jakieś dwie próby na numer w pierwszym przejeździe. Dawaj tego poprzioła na flacie na koniec, to będzie dobre. A i dwie próby jeszcze, Michał, spróbuj sobie na spokojnie. Pierwszy przejazd eliminacyjny. I jeszcze ostatnia próba, dawaj, Michał, będzie jeszcze drugi przejazd. A i jest prawie, brawa dla niego, to był pierwszy przejazd. Jeden z młodszych zawodników tutaj. A my lecimy dalej. Ostatni numer na szybkości. Jeszcze w pierwszym przejeździe będzie punktowany, dawaj.
I boardzik na rureczce, bardzo ładnie Filip zaczął. Dobra sekwa leci. London Gapik, oczywiście flipek pod górę. I no i heel jeszcze, dawaj Filip dalej. Też już zaczął bardzo mocny przejazd. I jest fajwo na mureczku. I leci dalej. Na drugą stronę parku. Flipek z kąta w kąt ustany. Trzy. Jest, proszę! Z kącika lekko się wybił, zawraca. I na fanboksiku, proszę, fifciaczek jest grany na kłoterku. Dawaj Janek dalej, jest Oleczka. Siedmiolatek z Bełchatowa. Dokładnie. Aj, prawie teksajcik skończył. Nam się tu rozpędza. I leci Mieszko przez fanboksik, pyk. Jeszcze niecała minutka, Mieszko, dla ciebie. I Oleczka na płaskie. I już Mieszko w drugą stronę sobie leci, na flacie. Prawie poprzął. Dawaj, dawaj Mieszko. Aj, ten poprzął. Aj, prawie. Jeszcze dwie próby, Mieszko. Pięć lat, a już tu z nami startuje w eliminacjach. Dawaj, Kamil. Brawo dla niego. Pięciolatek jest tu z nami na Mistrzostwach Polski. I leci już na dół, tak jest. Na pełnej. Dawaj, dawaj, jeszcze dalej.
Jest przejazd.
I leci przez fanbox.
Dawaj, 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 Kamil.
czterdzieści sekund jeszcze masz, Kamil. I wjeżdża w drugą stronę. Tak jest! Firecracker, dokładnie.
Dawaj, Kamil, z grabem na quarter.
Poważny.
Dawaj.
No Kamil jak na pięciolatka świetnie sobie tutaj radzi.
Grab na quarterze, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Proszę bardzo, już prawie na fanboxie. Niecałe dziesięć minutek i wjeżdżamy z drugimi przejazdami.
Przestajemy jeździć, muzyczka tam głośniej wjeżdża. I Michał, półtorej minuty dla ciebie, twój drugi przejazd, dawaj! I Michał już ruszył. I jest przez pan kącik przejazd elegancko. Luźny stylik jest pełen. Backside, tak jest, jest. I Oleczka prawie w kącik. Nic się Michał nie dzieje. Jeszcze niecała minuta dla ciebie. Aj, prawie Oleczka z kąta w kąt. Dawaj, dawaj Michał jeszcze. I już na górnej części parku rozpędza się. Przez kącik przejazd. pięćdziesiąt sekund jeszcze Michał, na spokojnie. A przejdzie sobie tutaj. Dokładnie. I leci znów. I Oleczka na flat. Dokładnie. Dawaj Michał dalej. trzydzieści sekund Michał. I Oleczka! Dokładnie na kłoterku. Do fejki. A i ten poprzółek na flacie. dwadzieścia sekund jeszcze. Dwa numery Michał jeszcze zdążysz zrobić. Dawaj. Jest Oleczka, dokładnie, ostatni numer. Dawaj Michał. W drugim przejeździe. I Oleczka i brawa dla niego. To był drugi przejazd Michała. Dobra, zaczynamy. Pierwsza pojedzie najmłodsza z zawodniczek, Zuzia Bona, dwanaście lat z Gdyni. Brawa dla niej. Zuzia, masz półtorej minutki, jak jesteś gotowa, zapraszamy. I już Zuzia wjeżdża. Proszę bardzo. Na London. Piękna Oleczka na London. Zuzia leci dalej, zawrotka. I ze schodów. Oleczka ze schodów, no pięknie. Zuzia ma dwanaście lat, jest w Gdyni. I już sobie elegancko radzi. I teraz na drugą stronę. Uuu, prawie flipek. Dawaj, dawaj Zuzia. I na mureczku fifciaczek prawie wchodzi, bardzo blisko. No, Zuzia ładnie, ładnie poziom tutaj trzyma, podnosi poprzeczkę.
I dalej na mureczek. A nawet tutaj backside flipem prawie. Dawaj, Zuzia. Jeszcze pół minutki masz, Zuzia, w pierwszym przejeździe. I trzy próby na ostatni trik. I jest pięknie, brawo! Pięknie, fifciaczek na flatowym mureczku wjechał. I teraz na kącik. I w drugą stronę. Aj, prawie, prawie. Flipek, dawaj, Zuzia! I Zuzia zawraca. Uuu, popsuł skąd na koniec. Zuzia, masz trzy próby na ostatni trik. Wybierz sobie jakiś numer i masz na niego trzy próby. Nawet jak zrobisz trzecie, i tak będzie liczony. Proszę bardzo, lecimy z pierwszą.
I będzie.
Uuu, no bardzo, brawa dla Zuzi, będzie próbował tutaj. Aj, dobrze, Zuzia, ostatnia próba, brawa dla Zuzi. Jeszcze, jeszcze ostatnia próba dla Zuzi. Aj, prawie, brawa dla Zuzi, pierwszy przejazd Mistrzostw Polski kategorii dziewczyn. Najmłodsza z uczestniczek Zuzia, to był jej pierwszy przejazd. A teraz zapraszam. Już Zuzia najeżdża.
No tak.
O! I brawa dla Zuzi! Frontside pięknie na dużym murku. Piękna sprawa. No i o to właśnie chodzi. Dziewczyny też świetnie dają sobie radę. Bardzo trudne numery wrzucają nawet w tak młodym wieku. Wybitki na plat.
Nie, cała reszta elegancko. Dobrze było.
O, prawie, brawa dla Ani!
No właśnie, media, sława.
A teraz... Dobrze, przechodzimy dalej. Pierwszy raz Mistrzostwa Polski. O, tak jest! Piękna sprawa. Chodź też, ziomek. Brawa jeszcze raz dla Zuzi! Są pieniążki, są nagrody. Ania na podium dokładnie.
W drugą stronę.
I brawa! Ania drugie miejsce! Mistrzostwa Polski! I stawaj na podium, trzecie miejsce, brawa dla niego! Brawa, brawa dla Dominika, drugie W kategorii junior. Jest tu Filipek! Pięknie Filipek leciałeś przez cały weekend. Dawaj na podium!
Brawo, Filip!
Jeden z najmłodszych uczestników na pierwszym miejscu, dawaj dla niego!